To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. W życie weszły cła nałożone przez administrację amerykańską na stal i aluminium. Stawki wynoszą dwadzieścia pięć procent. Mają wpływ nie tylko na ceny samych metali, ale także szerokiej gamy produktów z nich wykonanych, takich jak części samochodów, maszyn budowlanych czy puszki na napoje. Prezydent Donald Trump już w kampanii wyborczej zapowiadał agresywną politykę celną. Stawiał różne cele, takie jak zmuszenie sąsiadów do uszczelnienia granic, wyrównanie bilansu handlowego czy wzmocnienie amerykańskiego przemysłu.
W warstwie deklaracji Donald Trump próbuje przywrócić przemysł w Ameryce, ochronić rynek wewnętrzny, po to, by właśnie odbudować amerykańską potęgę gospodarczą, przemysłową, stworzyć nowe miejsca pracy i dzięki temu uczynić Amerykę niezależną od tych światowych, globalnych łańcuchów produkcyjnych. Amerykanie w ostatnich kilku dekadach wyprowadzili całą produkcję ze Stanów na rynki, które oferują dużo niższe koszty pracy. Takim koronnym przykładem są tutaj Chiny. No ale w efekcie klasa średnia amerykańska zaczęła ubożeć. Stany, miasta, które słynęły z przemysłu, ze swoich fabryk, z hut stali, no zaczęły powoli podupadać, zakłady były zamykane. No a kwestia przekwalifikowania się pracowników w amerykańskim systemie społecznym, systemie edukacyjnym i, i pracowniczym, no nie jest prosta. W związku z tym duża część amerykańskiego społeczeństwa w wyniku tej globalizacji zubożała. No i dzisiaj to właśnie oni wynieśli go do władzy. Więc jest to odpowiedź na potrzeby jego bazy wyborczej. Niemniej ekonomiści próbują tutaj dopatrywać się jakiegoś drugiego dna, prawdziwych, ukrytych celów, jakie Donald Trump przed sobą stawia. Pod tym kątem możemy rozważać kilka możliwości. Mówi się o potrzebie wykupu amerykańskich obligacji. Taka kumulacja nastąpi mniej więcej w połowie tego roku, w sierpniu. No ale mówi się też na przykład o planowanym osłabieniu amerykańskiej waluty, czyli takim powtórzeniu Plaza Accord z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, które miałyby zmusić państwa współpracujące z Amerykanami do współpracy przy osłabieniu waluty i przez to zwiększeniu także amerykańskiej konkurencyjności, ale w ten sposób, żeby nie doszło do odwrotu od dolara jako tej głównej waluty świata. Wychodzi to dość dziwnie. Świat dzisiejszy no nie jest tym samym, który obserwowaliśmy w dziewiętnastym czy dwudziestym wieku, tak jak to Donald Trump próbuje się powoływać w tej swojej polityce, na przykład prezydenta McKinleya, który także stosował politykę taryf nakładaną na, na różne inne państwa i to wtedy faktycznie przyniosło korzystny efekt dla Ameryki, ale dzisiaj sytuacja jest zgoła inna. Pierwsze efekty, jakie widzimy, to jest utrata zaufania do Stanów Zjednoczonych jako partnera, nie tylko gospodarczego, ale także politycznego.
czy też w zakresie bezpieczeństwa, no a także gwałtowny, gwałtowny wzrost cen oraz ucieczkę kapitału.
Tłumaczy Filip Dąb-Mirowski, współpracownik Układu Sił. Komisja Europejska w odpowiedzi ogłosiła wprowadzenie ceł na amerykańskie produkty, których wartość rocznego importu wynosi łącznie dwadzieścia sześć miliardów euro. Mają one zacząć obowiązywać od przyszłego miesiąca. Stanowi to około osiem procent całości importu z U S A. Chiny zapowiedziały podjęcie wszelkich niezbędnych kroków do zabezpieczenia swoich interesów. Minister energii Kanady stwierdził, że działania Trumpa spotkają się z odpowiedzią. Według źródeł agencji Reutera cłami mają zostać objęte dobra, których roczny import jest wart prawie trzydzieści miliardów dolarów kanadyjskich. Wcześniej kanadyjska prowincja Ontario zapowiedziała podwyżkę o dwadzieścia pięć procent cen za energię elektryczną przesyłaną do stanów Minnesota, Michigan i Nowy Jork. Wycofała się jednak, gdy Trump zagroził zwiększeniem stawki celnej na metale do pięćdziesięciu procent. Największymi eksporterami stali do U S A są Kanada, Brazylia, Meksyk i Korea Południowa, a aluminium Kanada, Chiny, Meksyk i Korea Południowa. Polityka celna Trumpa budzi niepokój rynków. Indeks giełdowy S and P pięćset stracił w tym roku pięć i trzy dziesiąte procent wartości. Z kolei analitycy J P Morgan twierdzą, że ryzyko wystąpienia recesji w Stanach Zjednoczonych wynosi czterdzieści procent, a jeżeli prezydent zrealizuje zapowiedź wprowadzenia kolejnych ceł w kwietniu, wzrośnie ono do pięćdziesięciu procent.
Donald Trump wydaje się, że próbuje reagować na te no, niekorzystne zjawiska taką wahadłową polityką szantażu. To jest z jednej strony ogłasza nałożenie kolejnych taryf, a nawet ich podniesienia, a z drugiej wstrzymuje je na kolejne okresy. Jest to no, dość nieczytelne tak samo dla ekonomistów, komentatorów, jak i dla partnerów amerykańskich. Trudno powiedzieć, czy więcej jest tutaj takiej gry w oparciu o, o kolejne wydarzenia bieżącej po prostu polityki reakcji, czy też jakiś właśnie większy plan, a może jest to wynik właśnie braku jakiegokolwiek planu. Faktem jest, że akcje na amerykańskiej giełdzie praktycznie od początku prezydentury Donalda Trumpa no, tracą na wartości w sposób wyraźny. Fakt, że giełda była dość, dość wysoko, na, na w zasadzie rekordowych szczytach i teraz ma z czego spadać, no niemniej nie wiemy, jak długo to jeszcze potrwa. Na pewno nakładanie taryf na, na Meksyk, na, na Kanadę ma duży wpływ na psucie relacji między tymi państwami. Dość powiedzieć, że te poprzednie umowy, które obowiązywały między państwami, no były podpisane przez tego samego Donalda Trumpa podczas jego pierwszej prezydentury. I teraz kwestionowanie ich i zwalanie winy na Joe'ego Bidena no nie do końca zgadza się nam z rzeczywistością.
Dodaje Filip Dąb-Mirowski.
Partia Demokraci wygrała wybory na Grenlandii. Zdobyła prawie trzydzieści procent głosów. Jest to ugrupowanie, które opowiada się za stopniowym odchodzeniem od zależności od Danii w kierunku niepodległości. Na drugim miejscu z dwudziestoma czteroma i pół procent głosu jest partia Naleraq. Chce ona, by proces ten był przeprowadzony szybko. Wszystkie większe ugrupowania domagają się niepodległości. W dwa tysiące dziewiątym roku kraj uzyskał prawo do jej ogłoszenia, jeżeli większość obywateli wyrazi na to zgodę w referendum. Jednak do tej pory nie zostało ono przeprowadzone, ponieważ oznaczałoby to odcięcie wsparcia finansowego ze strony Danii. Kopenhaga wspiera Grenlandię kwotą około miliarda dolarów rocznie, kontroluje także politykę zagraniczną, obronną i monetarną. Dyskusja na temat niepodległości ożywiła się, gdy Donald Trump, obejmując prezydenturę w Stanach Zjednoczonych, powiedział, że chce przejąć kontrolę nad wyspą i nie wykluczył zastosowania środków militarnych. Grenlandia jest bogata w zasoby naturalne, znajdują się na niej także amerykańskie instalacje wojskowe. Zwycięska partia, podobnie jak dotychczas rządząca Inuit Ataqatigiit, stanowczo sprzeciwiły się przyłączeniu do U S A, podczas gdy Naleraq uznaje słowa Trumpa za wzmocnienie w rozmowach w sprawie niepodległości z Danią. Szwedzki producent baterii do samochodów elektrycznych Northvolt ogłosił upadłość. To największa plajta w kraju od ponad dekady, od kiedy działalność zamknął Saab. To także cios dla całej Europy, która liczyła, że dzięki firmie uda jej się uniezależnić od innych, głównie chińskich producentów akumulatorów. Northvolt od dwa tysiące szesnastego roku zebrał dziesięć miliardów dolarów funduszy, a wśród udziałowców ma firmy takie jak Volkswagen czy Goldman Sachs. Zmagał się jednak z problemami, takimi jak duża konkurencja z Chin, spadek popytu na samochody elektryczne oraz nieefektywne zarządzanie, które w konsekwencji nie pozwoliły na osiągnięcie dużej skali produkcji. W listopadzie złożył wniosek o ochronę przed bankructwem w Stanach Zjednoczonych i, jak wynika z dokumentów, wówczas posiadał osiem miliardów dolarów długu. Szwedzki rząd deklaruje, że jest gotów wesprzeć pracowników firmy i ma nadzieję, że uda się znaleźć dla niej nowego właściciela. Northvolt planował też budowę zakładów w Niemczech i Kanadzie. W Polsce posiadał placówkę zajmującą się montażem systemów bateryjnych, która w zeszłym miesiącu została sprzedana. Ukraina planuje kupować duże ilości amerykańskiego L N G. W wywiadzie dla agencji Reutera Dmytro Lippa, prezes ukraińskiego państwowego operatora przesyłowego Gaz T S O, powiedział, że w okresie od kwietnia do października mogą być to cztery miliardy metrów sześciennych. Surowiec miałby trafiać do kraju z terminali w Polsce, Niemczech, Grecji i na Litwie. Ukraina od tego roku nie przedłużyła umowy z Rosją w sprawie tranzytu gazu przez jej terytorium. Ponadto zmaga się z atakami rosyjskimi na jej infrastrukturę, co utrudnia własną produkcję i zmusza ją do zwiększenia importu. Zakup ze Stanów Zjednoczonych pomógłby jej pogłębić więź z Waszyngtonem. Co więcej, gaz sprowadzony z Europy często pochodzi z Rosji, ponieważ Unia Europejska zwiększa import L N G ze wschodu. By nie doświadczać problemów w zimie, Ukraina potrzebuje mieć zapas co najmniej trzynastu miliardów metrów sześciennych gazu. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.